Tak, to jest nowy sezon Beton. <clears throat> I mam dziewięć jakby takich, jakby <laughs> to powiedzieć, rzeczy. I myślę, że zaczynamy.
Ulubieniec tygodnia.
Ulubieńcem tygodnia jest mój telefon.
Ojej!
To, oj, dobra, <laughs> nieważne.
I tak nie.
Yy, tak.
Ciekawostka tygodnia.
Yy, tak, Daria ma świra i ja mam świra, więc razem jesteśmy super świry. Ej, bo mnie nie widać. Super świry jesteśmy razem, to jest ciekawostka tygodnia.
Pytania tygodnia.
Yy, tak, pytania tygodnia, że ja ich nie miałam i nie wiedziałam, skąd mam je szybko wytrzasnąć. To mi je napisała moja kochana przyjaciółeczka. Yy, I tak, napisała mi, nie wiem nawet ile pytań, ale tak. Pierwsze pytanie, co robisz dla rozrywki w środę? Co robisz dla rozrywki w środę? Lenię się i oglądam telewizję, najczęściej. Drugie pytanie, czy masz chłopaka? Tak, mam chłopaka i na moim kanale jest boyfriend, tak, a Daria się nie wygłupia. Eee, w którym jest Daria i jest mój chłopak.
To ja to słucham do Delunia.
Chłopak, tak. No i... Czy mo- nie. Czy założysz skrytkę pocztową? Nie, na razie nie założę tej, że będą mi widzowie listy wysyłać.
O co w tym chodzi?
Nie, nie założę jej, jak będę miała <laughs> więcej widzów, bo na razie jest ich może z czterech albo z trzech. Gdybyś, yy, gdybyś miała wybrać jedną bluzkę, jedne spodnie, jedną parę butów i jeden sweter i musiałabyś chodzić w tym, ty, w tym tylko przez cały rok, to co byś wybrała? Jedną bluzkę bym wybrała taką nie na, nie na krótkim rękawie i też nie na długim, tylko taką, no, taki trzy czwarty.
Trzy czwarty.
Żeby było i na lato, i na zimę. Jedne spodnie. Bym wybrała takie, nie, bym wybrała długie, ale nie najcieplejsze.
Trzy czwarte.
Takie zwykłe.
Takie.
No, takie zwykłe. Zostaw Daria moje spodnie.
Ono wszystko takie.
Jeden sweter. Zwykły sweter. Tak, bo ja nie mam ogólnie swetrów, ale zwykły sweterek. I musi... No. I to, i to wszystkie pytania.
Jedzenie!
Tygodnia. Tak, jedzeniem tygodnia są hamburgery, które wczoraj mi Darii zrobiła moja mamusia.
A dzisiaj są trójkąciki.
Tak, czyli inaczej te, jak to się nazywało?
Sandwicze.
Są sandwicze.
Są sandwicze.
Tak. A hamburger to jest jedzenie tygodnia. Hamburgery.
Violetta, Violetta.
Nie, Daria, nie rób.
Dobra. Poleciała sobie. Piosenka tygodnia.
Yy, Daria już wie, jaka to jest piosenka, ale...
E, mogę powiedzieć?
Nie, ja mówię. Yy, piosenką tygodnia jest piosenka Taylor Swift, którą po prostu w kółko słucham i słucham i słucham. To jest Blank Space. Ja wam ją puszczę, ponieważ nie mogę po prostu wam puścić ją do filmiku, to ją puszczę teraz. Postaram się, żebyście coś słyszeli. Mam nadzieję, że będziecie słyszeć. Muszę trochę przewinąć. O.
No dobra.
Dobra. Wystarczy. Taki kawałek.
YouTuber tygodnia znaczy ja.
Yy, tak. No, ogólnie to powinien być widz tygodnia, że ja mam chyba z trzech widzów albo i czterech. Yy, to nie będzie widza tygodnia, tylko yy, będzie youtuber tygodnia. I youtuberem tygodnia jest Banshee, od której wzięłam cały ten sezon. Tak, to wszystko.
Suchar tygodnia, miam, miłe.
Yy, suchar dla takich jak Daria, czyli kawał. A że ja kawał mam...
A wypraszam sobie, umiem strzelić.
Dobra.
Mam
Dobrze, Daria teraz strzela fochy. A, dobra, Daria, przestań.
Wypraszam sobie. Dobra.
Yy, a ja wam zaraz przeczytam tutaj. Tam. Jestem trochę jaśniejsza.
Mogę ja czytać? Ja, ja ładnie czytam, ja.
Nie, ja! Biegnie Jasio z kanistrem na stację benzynową. Bieg... Pod...
Daj, ja przeczytam.
Dobiega z...
Biegnie Jasio z kanistrem na stację ben, benzynową. Dobiega zdyszany i prosi do pełna. Sprzedawca pyta, co pali się? Tak, szkoła, ale coś jakby przygasa.
No i że ja po prostu nienawidzę szkoły, to stąd ten suchar.
Film tygodnia.
E, tak. Ostatnio byłam na filmie w kinie pod tytułem Kopciuszek.
O Boże nie! Parodia!
Ale to, to było fajne. To było fajne.
Dziesięcioletnia dziewczyna.
To było fajne i naprawdę polecam ten film. Fajny był.
Ja bym obejrzała plan doskon- doskonały to.
E, dobra.
Teraz wyzwanie tygodnia.
I tak, to wyzwanie mam od tej pani. Tak, od tej pani mam to wyzwanie.
I, I Daria mi wymyśliła takie cudowne zadanie, że mam siedzieć z pieluchą na głowie. Więc...
Ale y, bardziej doprawioną, przepraszam bardzo. Tak.
Aha, tak, <laughs> dobra.
Nie, nie, czekaj, tak, czekaj.
O, to...
O, i tak przez cały filmik.
Y, ale przez cały filmik nie, bo to się kończy, ale przez następny filmik obiecuję, że będę tak siedziała.
Będzie.
I to wszystko w sumie.
To pa!
Ale y, jeżeli wam się podoba taka seria... Daria, zostaw tą pieluchę. <laughs> Y, tak, jeżeli wam się podoba... Co ty zrobiłeś? Jeżeli wam się podoba ta seria, to y, subskrybujcie, komentujcie i łapki w górę.
Uuu!
Ratujcie, ratujcie mnie od niej.
Pa!
Pa!